Poznaliśmy wiele kultur. W ubiegłym roku w Bydgoszczy organizowaliśmy my właśnie jako L K T Wyczół Gościeradz taki F I M Rally, to był sześćdziesiąty siódmy F I M Rally z bazą w Myślęcinku pod Bydgoszczą. Uczestnicy przed oficjalną imprezą mieli zorganizowane wiele atrakcji, wycieczki motocyklowe, spływy kajakowe, także promowaliśmy tutaj nasz region i Bory Tucholskie, i okręg tutaj całe Koronowo, wycieczki motocyklowe, turystyczne, zwiedzania kościołów, różnych ciekawych zakątków, o czym zaraz opowie jeden z uczestników. Być, tutaj poprosimy prezesa o parę słów, jak to wyglądało w zeszłym roku, a za chwilę porozmawiamy z innymi uczestnikami, jak to będzie wyglądało w tym roku.
Drodzy Państwo, tak jak powiedział tutaj Marcin już, w zeszłym roku organizowaliśmy sześćdziesiąty siódmy F I M Rally w Myślęcinku i również jedna z wycieczek opcjonalnych była to wycieczka na ziemi koronowskiej. Motocykliści z całej Europy zwiedzili tutaj ziemię koronowską, byli w Koronowie, mieli nawet tutaj zorganizowany obiad w Szynach. Byli bardzo zadowoleni, podobało im się, także mamy nadzieję, że zapadnie im to mocno w pamięć. Zlot polega na tym, że ekipy z różnych krajów przyjeżdżają. Jednego dnia jest prezentacja ekip, Z rozegraniem hymnu narodowego danej ekipy. Następnego dnia uczestnicy mają zorganizowaną wycieczkę autokarową do najciekawszych miejsc, nie? A trzeci dzień to Parada Narodów uroczysta, w której motocykliści prezentują siebie w swoich barwach klubowych i barwach narodowych. Jest to bardzo widowiskowe. W zeszłym roku para- parada była ulicami Bydgoszczy, natomiast tutaj, tak jak mówiłem, już ta wycieczka opcjonalna, na pewno wielu mieszkańców mogło za- zaobserwować te motocykle, które tutaj się kręciły w lipcu w Koronowie. Ja chciałbym teraz
Poprosimy do nas kierownika dzisiejszego wyjazdu, czyli tego całego wyjazdu do Epernay, do Francji. Kevin, opowiedz, którędy będziecie poruszać się, jakie trasy sobie wytyczyliście, czy jedziecie wprost do celu, czy może macie jakieś ciekawe zakątki po drodze, wymyślone ciekawe trasy, żeby coś przy okazji dodatkowo zwiedzić?
Witam Państwa. Nie, nie jedziemy prosto do celu. Najpierw jedziemy do Czech, gdzie dzisiaj będziemy spać. Obejrzymy parę rzeczy i ruszamy do Niemiec. Tam przewidziane są dwa noclegi, też może coś zobaczymy. Tak, motocykliści jadą przez góry, przez Bayerische Wald. Mają przewidziane różne możliwe trasy, gdzie mogą pojeździć, też coś zobaczyć, pooglądać fajne widoki. Później jedziemy jeszcze do Luksemburgu, tam też obejrzymy parę rzeczy, chociaż nie będziemy tam już spać, bo naszym następnym przystankiem będzie już F I M Rally. Tam spać będziemy na polu namiotowym, no i będziemy się dobrze bawić do niedzieli, po czym wracamy. Jeszcze nie wiemy, czy bezpośrednio, czy jeszcze coś zobaczymy, ale to wszystko jest jeszcze do uzgodnienia.
Dziękujemy. I właśnie tutaj Kevin opowiadał, że motocykliści pojadą trasą górską, żeby zwiedzić jeszcze parę ciekawych rzeczy. E, dlatego, że w tym roku e, jedzie dodatkowo oprócz naszych uczestników na motocyklach, dodatkowo bus serwisowy. To wszystko po to, żeby troszeczkę rzeczy, które trzeba zabrać do Francji, e, czyli namioty, nie namioty, troszeczkę odciążyć te motory, żeby chłopacy mogli sobie swobodniej podróżować w tych górskich trasach. Dodatkowo, gdyby coś się stało, zawsze jest jakaś pomoc w trakcie dojazdu do, do, do centrum zlotu, jak i w drodze powrotnej. Także w tym roku troszeczkę inaczej, nie tylko motocykle, ale również zaplecze serwisowe, czyli mamy, że tak powiem, w pełnym składzie ekipę, mocny zespół zarówno uczestników, jak i, jak i można powiedzieć serwisantów. Mamy w tym roku też nowych uczestników, którzy pierwszy raz jadą z nami na zlot. Jest tym również kobieta. Chciałem tutaj poprosić do mnie, chcieliśmy zapytać, co spowodowało, że no tutaj zaciekawienie również pani, żeby pojechać na taką daleką wyprawę na motocyklu. Zapraszamy.
<laughs> Witamy. Skąd pani jest?
Ja jestem z Bydgoszczy.
A skąd w ogóle pomysł, żeby pojechać z chłopakami na ten zlot właśnie międzynarodowy?
Skąd pomysł? W zasadzie przez namowę męża. Mąż wcześniej na takim zlocie nie był, ale jeździmy na różne inne.
Ale w zeszłym roku byliście na naszym filmie, widzieliście, jak to wyglądało?
Tak, byliśmy, prowadziliśmy grupę norweską.
A właśnie, bo tutaj mamy właśnie wśród uczestników tegorocznego wyjazdu e, właśnie marszali z zeszłego roku. Marszale to były, byli motocykliści, którzy grupy, grupy z różnych krajów prowadzili przez nasze miasto. Także była funkcja dość odpowiedzialna, no i jak widać zaciekawieni tym, co się działo w zeszłym roku, w tym roku również e, jadą zobaczyć, jak to będzie we Francji. E, czy planujecie jakieś ciekawe zakątki macie zaplanowane, żeby odwiedzić?
Oczywiście, że tak, tylko czy nam starczy czasu?
E, no czas. No właśnie, pogoda. Pogoda, jak widzimy dzisiaj, nie jest za ciekawa, ale jak to przystało na prawdziwych motocyklistów, nie jest im straszna. Jak widzicie Państwo, przygotowane motocykle, folie na, na bagażnikach, mają również przeciwdeszczowe kombinezony, także przy jakiejś prędkości, jak się jedzie, tak naprawdę motocyklista jest chroniony przez ten wiatr, który owiewa motocyklistę, jedynie ewentualnie jakaś ciężarówka z przeciwka albo auto przejedzie przez kałużę, to może nieźle narobić, bałaganu i ochlapać, ochlapać kierowców, ale generalnie kto jest stworzony do motocykla, to takich rzeczy się nie boi. Myślę, że to nie stanowić będzie większego problemu, żeby dojechać do celu. Yy, Mamy różne motocykle, jak widzicie, zarówno turystyczne, choppery, jak i chopperowate takie motocykle, no niezbyt może na górskie trasy dobre, ale pewnie sobie uczestnicy poradzą. Na szczęście plan jest jechania asfaltowymi drogami, więc nie będzie większego problemu. Również tutaj e, widzimy e, też ścigacze. E, pewnie na autostradzie, gdyby jechali prosto do celu, byłoby bardzo fajnie i szybko dojechać. No ale, ale że jedziemy turystycznymi trasami, no to będzie też pewnie mega wyzwanie po tych krętych górskich drogach, żeby przejechać te kilometry. Bo zawsze nie jest to czas, żeby chyba się z nami wybrać. Jak to wygląda? Czy jest jakaś szansa na to, żeby w którymś zlocie również uczestniczył pan razem z nami?
No będzie to trochę ze względów zdrowotnych, e, musiałem odsunąć ten termin e, wspólnego wyjazdu. No cały czas kusicie mnie, więc myślę, że e, kiedyś ten moment nastąpi. E, e, w roku niestety nie, ale e, przykładam się, myślę, że przyszły rok to będzie takim elementem, który e, być może spowoduje, że w końcu się e, uda nam razem pojechać. Jak nie całą trasę, bo będzie to na pewno dla mnie trudne, e, to chociażby jakiś, jakiś dłuższy odcinek.
Czyli może w przyszłym roku, jak zorganizujemy busa serwisowego, to może pan burmistrz pojedzie jakieś ciekawsze trasy, a resztę może z chłopakami w serwisówce.
Także liczymy na to i trzymamy kciuki o to, żeby zdrowotnie się tak dało poukładać, żeby tą trasę przejechać całą. A już jak pan burmistrz wspominał o przyszłym roku, to dziś start na Epernay F I M Rally we Francji. W przyszłym roku już tutaj uczestnicy też myślą o tym, aby jechać do Finlandii. Będzie to też dość egzotyczna wyprawa w ciekawy kraj. No jeszcze nie znamy wszystkich, wszystkich szczegółów, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku, ale na pewno na tym zlocie uczestnicy już niezbędne informacje otrzymają, żeby móc się przygotować już do przyszłego roku i jechać jeszcze większą grupą niż to jest w dniu dzisiejszym. My w tym roku na pewno też zdobędziemy troszeczkę punktów za odległość, w związku z tym, że jedziemy sporo kilometrów, mamy sporo uczestników, w tym pani. Pani też na pewno tutaj nam zapunktuje w tej klasyfikacji, gdzie nie tylko panowie jadą na motocyklach. Więc miejmy nadzieję, że w klasyfikacjach krajów, narodów będziemy jak zwykle w pierwszej dwudziestce, w pierwszej dziesiątce. Może zobaczymy, jak to będzie, to się dowiemy już po powrocie. Oficjalnie na tej imprezie dzisiaj zaproszonych gości mamy i chciałem właśnie przedstawić osoby, które będą uczestniczyły, będą startowały naszych uczestników. I chciałem serdecznie powitać pana Stanisława Gliszczyńskiego, burmistrza Koronowa, który kolejny raz udostępnił nam rynek, pomaga w tym, aby, abyśmy mogli tak uroczyście odbyć start honorowy. Oprócz pana burmistrza mamy obecnego, mamy, przepraszam, panią, pani, pani prezes banku. No cóż, mamy pana Jacka Piłowskiego, prezesa Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego w Bydgoszczy. Pana Włodzimierza Strzałę, prezes spółki O Z D G P Z M w Bydgoszczy. Pan Romuald Misterek, przewodniczący Okręgowej Komisji Rewizyjnej Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego. No i tu jeszcze paru gości nie widzę, jeśli dotrą może w trakcie, to jeszcze tutaj poinformujemy o tym. No cóż, panowie, zbliża się godzina dziesiąta. Myślę, że trzeba się zacząć powoli ubierać. Panowie i panie, przepraszam. Trzeba się zacząć ubierać, przygotować, żebyśmy mogli punktualnie o dziesiątej, żeby pan burmistrz mógł wystartować pierwszą załogę do waszej dzisiejszej podróży. Także zapraszamy, ubierajcie się. Myślę, że kto chętny będzie mógł zrobić zdjęcie, ostatnie zdjęcia, które, które będzie można wam zrobić przed wyjazdem. Mam przy sobie również prezesa honorowego naszego klubu L K T W Wyczół Gościeradz. Prezes jak zwykle uczestniczy w czas honorowych startów, więc tutaj może parę słów, panie Michale, o tym, co jeszcze dzisiaj przed nami, co przed uczestnikami. O wielu na, na zlocie pierwszym chyba, który organizował nasz klub taki wyjazd, był prezes. Może opowiedzmy chwilę o, o tym pierwszym starcie. To było wtedy do Norwegii, tak?
To bardzo dawno była czteroosobowa ekipa w składzie dwóch z Wolanowskich i dwóch Orzełków. Było to w sześćdziesiątym piątym roku, był to pięćdziesiąty jubileuszowy Rally F I M za kołem polarnym w miejscowości Målselv w Norwegii. Ale tu już mamy dzisiaj, nasza ekipa klubowa startuje już po raz dziesiąty raz tym wszystkim, także rozpoczęliśmy ten, ten marsz w sześćdziesiątym piątym roku.
W tym miejscu waszego biwakowania e, i skromny prezent dla samorządowców, e, których tam spotkacie na pewno, ponieważ oni są na całym świecie. Wszystkiego dobrego, szerokiej drogi.
No, dziękujemy panu burmistrzowi i prosimy o wystartowanie pierwszego zawodnika. Prosimy, Mirek, brawo.
Zapraszamy powoli wszystkich uczestników do startu honorowego. Po kolei będziemy nasi, nasi goście stali poszczególnych uczestników.
Po kolei startujemy?
Także oficjalnie start do sześćdziesiątego ósmego F I M Rally Epernay we Francji. Panie burmistrzu, możemy uznać chyba za otwarty. Także startujemy. I poprosimy w międzyczasie pana Jacka Piłowskiego również o wystartowanie kolejnych uczestników z lotu. Panie Włodzimierzu, również zapraszamy o opuszczenie honorowe naszych uczestników. Pozostaje nam tylko życzyć szerokiej drogi, ładnej pogody, jak najmniej deszczu i aby ta wyprawa, aby tą wyprawę zapamiętali na długo. Dziękujemy serdecznie. Jeszcze jest wóz serwisowy, który też będzie czuwał, że tak powiem, pieczę nad zawodnikami w razie jakichś problemów technicznych, czy też pomocy będą im służyli, służyli podczas tej wyprawy. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy gościom, dziękujemy Państwu, którzy przyszli na start, żeby zobaczyć naszych uczestników.